Ona przyniosła dziewczynce ciasteczka owinięte w serwetkę. Prostym, pełnym czułości gestem, nie wiedząc, że mężczyzna obok to milioner, wdowiec i ojciec tej dziewczynki. Subskrybuj kanał, a zanim zaczniemy opowieść, daj nam znać w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Ciesz się historią. Za ciężkim dębowym barem restauracji Morskie Delicje w Gdańsku Katarzyna Kasia Nowak stanęła z subtelną drżeniem rąk, chociaż starała się tego nie okazywać. Wnętrze lokalu tonęło w ciepłym półmroku. Lśniące kieliszki zawieszone nad nią odbijały blade światło lamp, a w powietrzu unosił się aromat świeżo palonej kawy i sufitu okręconego miękką sól morską, przypominającą mgiełkę rozprysku fal. Każdy detal tego miejsca przywoływał w pamięci Kasia wspomnienia dzieciństwa spędzonego nad Bałtykiem, kiedy to z mamą odwiedzały portowe kafejki, a morska bryza szarpnęła jej długie włosy, bawiąc się w berka. Choć zegar na ścianie wskazywał już godzinę dwunastą, przed wejściem wciąż tworzyła się kolejka. Przechodnie z ciekawością przekrzywiali głowy, oceniając menu wypisane ręcznie na czarnej tablicy. Kasia odwróciła się do kuchni i przez uchylone drzwi zauważyła migające światło pod sufitem, znak, że szef kuchni przygotowuje kolejne porcje. Wspomnienia siedemnastu nieudanych rozmów kwalifikacyjnych kłębiły się w jej głowie niczym burzowe chmury. Każde przykro mi brzmiało jak odcięta część marzeń, ale dopiero przed miesiącem udało jej się zdobyć tę posadę. Każdy odłożony grosz miał przybliżyć ją do kursu cukierniczego w Warszawie, kursu, o którym marzyła od czasów, gdy jej matka przywoziła do domu prosty sernik z lokalnej piekarni. Zdecydowany ruch menedżera Piotra oderwał ją od wspomnień. Skinął głową w stronę stolika numer siedem. Kasia, stolik siedem, pan z córką. Uważaj, to wymagający klient. Rzucił cicho, a w jego głosie pobrzmiewała nutka troski. Serce zatrzepotało jej mocniej, jednak zamiast panikować, podniosła brodę i ruszyła pewnym krokiem. Przy stoliku siedział elegancki mężczyzna. Ciemnogranatowy garnitur z delikatnym prążkowaniem opinał jego szczupłą sylwetkę, a złote spinki przy mankietach połyskiwały niczym gwiazdy na nocnym niebie. Telefon wciąż przyklejony do ucha zdradzał, że prowadzi ważną rozmowę. Obok niego na krześle znalazła miejsce sześcioletnia Zuzanna, ubrana w skromną, koronkową sukieneczkę w odcieniu jasnoróżowym. Małe stópki zwisały nad podłogą, a jej dłonie kurczowo ściskały pluszowego misia. Choć tak młoda miała twarz o wyrazie niezwykłej powagi, jakby już poznała ciężar świata.
Kasia pochyliła się nad stolikiem i wręczyła menu. Głos jej pozostał miękki i uprzejmy. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Nasze specjały dnia. Zawahała się przez chwilę, czując, jak w gardle zbiera się gęsia skórka. Dziewczynka podniosła wzrok, a Kasia dostrzegła w jej granatowych oczach delikatny cień nieśmiałości. Przypomniało jej się własne dzieciństwo, długie godziny spędzone w bibliotece, podczas gdy matka pracowała na dwie zmiany, by zapewnić im dach nad głową. Gdy mężczyzna na moment oderwał wzrok od rozmowy telefonicznej, odłożył sztuczne zainteresowanie na bok i skinął w stronę kelnerki. Proszę mi polecić coś z deserów. Jego głos zabrzmiał łagodnie, choć wciąż dało się wyczuć zmęczenie. Kasia zrobiła krok w tył i z pełnym skupieniem wbiegła do kuchni. Drzwi za nią zatrzasnęły się cicho, a ona wyprostowała się, biorąc głęboki oddech. Podbiegła do pieca i spojrzała w rozgrzaną szybkę. Pachnące bułeczki cynamonowe skwierczały w złotym blasku pieca, obiecując słodkie szczęście w każdej kruchutkiej warstwie. Piotrze, proszę o dwie porcje ciasteczek cynamonowych, powiedziała szybko, przeczesując palcami włosy, które opadły jej na czoło. Szef kuchni spojrzał na nią zaskoczony. Na chwilę zamroził przy pracującym wałku, potem westchnął i poklepał ją w ramię. Dobrze, Kasia, zaufaj sobie. Jej serce zabiło mocniej, gdy usłyszała te słowa. Wróciła do stolika z trzepoczącym w piersi sercem i dziecinnym zapałem. Delikatnie pochyliła się ku Zuzannie, trzymając na dłoni mały talerzyk. Proszę bardzo, to nasze domowe ciasteczka cynamonowe. Specjalnie dla pani. Dziewczynka przez chwilę wahała się, ale kiedy poznała pierwszy kęs, rysy jej twarzy rozmiękły. Zrozumienie pojawiło się w spojrzeniu mężczyzny. Przerwał telefoniczną rozmowę. Odłożył aparat na stół i uśmiechnął się po raz pierwszy tego dnia naprawdę. W tym uśmiechu Kasia dostrzegła ulgę, której sama tak bardzo pragnęła. Zuzanna z opadającymi na ramiona jasnymi lokami odwróciła się do ojca i szepnęła: Tato, czy możemy tu wrócić? Mężczyzna spojrzał w jej oczy, a potem przesunął wzrokiem po Kasi. Myślę, że to nasz nowy ulubiony kącik w Gdańsku, powiedział miękko, jakby chciał zakląć tę chwilę w pamięci. Kasia, wracając zza stolika, poczuła ciepło rozlewające się od serca. Wiedziała, że ten skromny gest, dwa ciasteczka ukryte w cieniu spiżarni, mogły zmienić czyjś dzień i przywrócić wiarę w prostą radość. W myślach ułożyła już scenariusz przyszłego życia, gdy sama opanuje sztukę cukiernictwa i będzie potrafiła serwować ludziom odrobinę szczęścia z każdego talerzyka. Gdy Kasia znów spojrzała na stolik numer siedem, uświadomiła sobie, jak bardzo różnią się losy dwojga ludzi. Jednej marzącej o wielkim świecie, drugiej pragnącej prostych przyjemności.
A mimo to spotkali się w tym samym miejscu, w tej samej chwili, karmiąc się nawzajem nadzieją na lepsze jutro. I gdy szczeliny morskiej bryzy raz jeszcze szepnęły zza drzwi, Kasia poczuła, że to nie był przypadek. Coś większego zaczynało się tu właśnie rozgrywać. Następnego popołudnia Katarzyna Kasia Nowak zamknęła ostatnią szklankę w barku tuż po godzinie czternastej. Choć zmiana się skończyła, zamiast od razu iść do domu, została jeszcze chwilę, by doprowadzić porządek w drewnianych półkach za barem i ułożyć kieliszki według rozmiaru. Każdy ruch wykonywała z cichą precyzją. Zwyczaj ten kształtował w niej pokorę i przyzwyczajenie, że nawet najmniejsze zadanie może mieć znaczenie. Gdy wytrzeć ręce w lniany ręcznik, zauważyła spod oka spojrzenie Piotra. Menedżer stał kilkanaście kroków dalej, opierając się o framugę, jak gdyby zbierał się na odwagę, by coś powiedzieć. W jego oczach igrała niepewność, ale gdy Kasia spojrzała na niego, skinął głową niemal niewidocznie, po czym rozejrzał się i odwrócił wzrok. W tej właśnie chwili usłyszała ciche: „Pani Kasiu, idzie pani z nami do akwarium?” Głos Zuzanny miał w sobie nutę nadziei, ciepłej, nieśmiałej, jakby bała się, że to tylko złudzenie. Dziewczynka stała w holu restauracji, trzymając w ręku ulotkę Akwarium Gdyńskie. Papier drżał jej lekko w drobnych paluszkach, a kąciki ust unosiły się w delikatnym uśmiechu. Obok niej stał pan Michał Kowalczyk, mężczyzna w granatowym garniturze z poprzedniego dnia. Bladość jego twarzy kontrastowała z elegancją stroju, a w spojrzeniu kryła się zmęczona troska. Kasia sięgnęła po zegarek przy nadgarstku. Do kolejnej fali gości brakowało jeszcze pół godziny. Podejrzewała, że pan Michał szykuje dla niej jakąś niespodziankę, a jej serce zabiło mocniej. Przypomniały się jej dziecięce lata, gdy marzyła o kolorach raf koralowych i tańcu płetw płaszczek, podczas gdy rzeczywistość zamykała ją w szarych murach mieszkania z mamą. Po krótkiej chwili wahania skinęła głową. Chętnie, odpowiedziała, a w jej głosie pobrzmiała radość, której nie okazywała od miesięcy. W drodze do akwarium gdyńskiego pan Michał opowiedział, że to wyjątkowe miejsce, gdzie można dotknąć rozgwiazdy i zobaczyć rekiny z kilku metrów. Zuzanna skakała niemal ze szczęścia, trzymając Kasia za rękę. Każdy krok po marmurowych korytarzach wydawał się dźwięczeć echem nadchodzącej przygody. W sali głównej akwarium panował półmrok. Tylko niewielkie szklane klatki z wodą rozświetlały przestrzeń tęczowymi refleksami. Kasia poczuła, jak napięcie ostatnich dni odpuszcza, a serce rozgrzewa spotkanie z tym niezwykłym światem. Zuzanna przyciskała nos do przezroczystej tafli zbiornika, a przed jej oczami przepływały stada barwnych ryb. Żółte jak słońce motyle morskie, purpurowe strzępice i srebrzyste ławice dorszy. Co chwilę wypowiadała zachwycone westchnienie, a tata uśmiechał się, dając córce znak, by obejrzała kolejne gatunki.
Kasia odczytywała opisy przy każdym akwarium, a słowa o symbiozie ukwiałów z małymi rybkami brzmiały dla niej jak metafora. Tak jak te stworzenia potrzebują siebie nawzajem, tak i ona pragnęła bliskości z ludźmi, którzy ją zrozumieją. Gdy obok nich zatrzymał się pan Michał, opierając łokieć o bariery oddzielające od największego zbiornika, zapytał cicho: skąd wiesz tyle o tych rybach? Dziewczyna poczuła nagły skurcz w gardle. Opowiadanie o własnej przeszłości było dla niej jak otwieranie starych ran. Ale spojrzenie mężczyzny było łagodne, pełne empatii. Zdecydowała się otworzyć. Kiedyś, gdy czułam się uwięziona w świecie, w którym brakowało mi radości, czytałam o rafach koralowych i marzyłam, że tam dotrę. To były moje schronienie, wyjaśniła, a w jej głosie brzmiała szczera tęsknota. Pan Michał skinął głową. Cisza wypełniła przestrzeń między nimi na chwilę. Potem, jakby studząc własne myśli, dodał: straciłem żonę dwa lata temu. Zostałem sam z Zuzanną, gdy jej zabrakło. Jego głos zadrżał, a dłoń mimowolnie przesunęła się po chłodnej barierce. Kasia poczuła się, jakby znalazła bratnią duszę. Odwróciła wzrok, by zebrać siły, a łzy stanęły jej w oczach. Po chwili odezwała się cicho. Wiem, co to znaczy stracić dom. Mój ojciec odszedł, gdy miałam siedem lat, a moja mama... Wzięła głęboki oddech, a głos zadrżał. Umarła trzy lata temu. Przez chwilę zdawało się, że czas zatrzymał się wśród morskich odblasków. Dwójka dorosłych i jedna mała dziewczynka, zjednoczeni bólem i nadzieją, stali przed ogromnym akwarium, w którym powoli unosiły się rozgwiazdy i meduzy, jakby tańczyły w rytm ich wspólnych historii. Gdy spacer dobiegł końca, Zuzanna przytuliła się do taty, a potem spojrzała na Kasię z błyskiem wokół. Dziękuję, że byłaś z nami. To był najlepszy dzień. Pan Michał uśmiechnął się ciepło i spojrzał na Kasia z wdzięcznością. Dziewczyna poczuła ulgę. Drobny gest wspólnego wyjścia wykiełkował w coś większego. Zaczęło się rodzić zaufanie i zrozumienie. W drodze powrotnej do morskich delicji Kasia miała wrażenie, że zrobiła pierwszy krok ku budowaniu nowego rozdziału swojego życia. A kiedy drzwi restauracji otworzyły się przed nimi, usłyszeli ciche. Zgiełk targu rybnego był jak rytmiczny puls miasta. Wołania sprzedawców, stukot drewnianych skrzyń i intensywny zapach świeżych dorszy mieszały się z aromatem smażonych pierogów z łososiem. Katarzyna Kasia Nowak i pan Michał Kowalczyk zasiedli przy prostym stoliku obsypanym odrobiną piasku, na którym stały gliniane talerze błyszczące od rozlanego sosu koperkowego.
Ich talerze wypełniały soczyste kawałki dorsza, lekko chrupiące na brzegu, oraz pierożki z różowawym nadzieniem łososiowym, w których każdy kęs przypominał szum fal. Obok nich kłębił się tłum, rybacy targujący się o cenę flądry, dzieci biegające za sprzedawcami z nadzieją na kawałek skrzela do potraktowania jak zabawka. Zuzanna przez chwilę oddaliła się, biegnąc w stronę drewnianego mola. Jej małe stópki przemykały między palami nabrzeża, a sukienka poruszała się z lekkością skrzydeł motyla. Chwilę później wróciła, trzymając w dłoniach trzy niemal identyczne muszle. Miały perłowy odcień, połyskując przy każdym ruchu. Ułożyła je na stole przed Natalią i Michałem, a w jej oczach zabłysła duma. To dla nas wszystkich, oznajmiła. Będziemy razem zawsze. W jej prostych słowach kryła się głęboka nadzieja. Kasia spojrzała na pana Michała. Jego twarz rozświetlił lekki uśmiech, a oczy wypełniły się czułością. Przytaknął powoli. Zbieranie muszli to jak zapamiętywanie chwil, które chcemy zachować na zawsze. Kasia skinęła głową. Przez chwilę siedzieli w milczeniu, pozwalając, by gwar targu i zapach smażonej ryby wtopił się w tło ich myśli. W powietrzu unosiła się miękkość dźwięków, śmiechy dzieci, odgłosy sieci rzucanych na pokład kutrów i cichy szmer rozmów prowadzących się w różnych językach. Gdy Zuzanna znowu wybiegła ku falom, Michał odchylił się na krzesełku i wyciągnął ku Kasi rękę, zachęcając, by do niego dosiadła. Jej serce zabiło mocniej. Chciałbym, żebyś rozważyła pozostanie tutaj na dłużej, zaczął ostrożnie, schylając głos do szeptu. Planuję otworzyć w Gdańsku filię mojej firmy. Słowa zatrzepotały w jej myślach niczym skrzydła ptaka. Jej własne plany ograniczały się do kursu cukierniczego, marzenia o dekorowaniu tortów i tworzeniu słodkości, które przynosiły radość ludziom. Teraz ktoś oferował jej coś znacznie innego. Stabilność, współudział w przedsięwzięciu i odpowiedzialność sięgającą daleko poza barem morskich delicji. To brzmi ogromnie odpowiedzialnie, odpowiedziała ostrożnie. Nigdy nie myślałam o czymś takim. Michał uklęknął na drobnym żwirze, spojrzał jej prosto w oczy i ujął jej dłoń. Piasek osunął się pod jego kolanem, a on kontynuował. Ale u boku kogoś takiego jak ty mam pewność, że ma to sens. Twoja pasja, dbałość o detale i umiejętność słuchania ludzi. Bez ciebie to się nie uda. W jego oczach dostrzegła szczerość i nadzieję. Czuła, jak w jej wnętrzu miesza się podniecenie z lękiem. Czy rzeczywiście potrafiłaby unieść odpowiedzialność za tak wielkie przedsięwzięcie? Czy była w stanie zrezygnować z marzenia o swojej cukierni?
Wtem z nad brzegu mola dobiegł radosny krzyk Zuzanny, która triumfalnie prezentowała nowe muszle, jeszcze większe i jaśniejsze niż poprzednie. Dziewczynka biegła w ich stronę, a włosy rozwiane wiatrem fal dokoła jej twarzy wyglądały jak aureola. Zobaczcie! Zawołała, zatrzymując się tuż przy stoliku. Te znalazłam przy starym wraku. Jej entuzjazm był zaraźliwy. Michał podniósł jedną z muszli, przyłożył ją do ucha i udawał, że słyszy echo głębin. Kasia wybuchnęła śmiechem, który rozproszył wszelkie cienie w jej sercu. Wygląda na to, że świat naprawdę chce was złączyć, zażartowała, patrząc na ojca i córkę. Michał uśmiechnął się szeroko i wstał, wyciągając rękę do Kasi. Czyli co myślisz? Czy zrobimy to razem? Przez moment Kasia wpatrywała się w jego dłoń. Obok nich, na stoliku, leżały muszelki. Symbol nowego początku. Czuła narastające w piersi ciepło właściwe tylko chwilom, po których nic już nie jest takie samo. Jednak jej umysł wciąż krążył wokół pytań, czy sprosta wyzwaniu, czy zdołałą pogodzić rolę partnerki w biznesie z własnymi marzeniami? Zanim zdążyła odpowiedzieć, w oddali dobiegł głos sprzedawcy, nawołującego do kolejnych klientów. Targ zaczął się powoli wyludniać, a światła latarenek migotały nad pustoszejącymi stoiskami. Kasia odetchnęła głęboko i biorąc dłoń Michała w swoje dłonie, wypowiedziała słowa, które miały zaważyć na przyszłości ich wszystkich. Zgadzam się. Ale... Jej głos zawisł między nimi, a w powietrzu rozbrzmiało echo tych niedopowiedzianych słów. Następnego ranka Kasia stanęła u wejścia do małego domku nad brzegiem zatoki w Campeche. Na szyi wciąż wisiał talizman. Trzy muszle, które Zuzanna ofiarowała jej poprzedniego wieczoru. W dłoniach ściskała prostą, lnianą sukienkę, starając się poskromić nerwowe drżenie serca. Gdy przekroczyła próg, zobaczyła pana Michała siedzącego na skraju wiszącego hamaka, wpatrzonego w wodę. Jego sylwetka wydawała się napięta jak struna, a ręce luźno zwisały wzdłuż ciała. Zuzanna biegała wśród porozrzucanych na piasku muszli, skacząc co chwila w głąb niegroźnych rozbryzgów morskiej piany. Pan Michał wstał cicho, jakby nie chciał przestraszyć dziewczynki, i odwrócił się w stronę Kasi. W jego oczach tańczyło napięcie. Przeplatała się tam niepewność z determinacją. Przez chwilę milczał, układając w myślach słowa, które miał wypowiedzieć. W końcu połknął ślinę i zaczął mówić tonem łagodnym, a zarazem zdecydowanym. Muszę ci powiedzieć coś, o czym dotąd milczałem. Zawahał się, po czym dodał ciszej. Jestem miliarderem. Dźwięk tego przyznania rozbrzmiał w ciszy poranka niczym ciężki gong. Kasia poczuła, jak w gardle zastyga kęs emocji. Serce zadrżało, a w pamięci natychmiast odżyły obrazy dni pełnych niedostatku.
Mama przy pracy od świtu do nocy, ona sama wstająca wcześnie, by podjąć dorywczą pracę przed szkołą. Gniew i poczucie zdrady spłynęły na nią falą zimna. Ukryłeś to przede mną? Wyrzuciła cicho, a głos jej załamał się pod ciężarem uczucia zranienia. Przepraszam, ale to bardzo mnie przestraszyło. Pan Michał odwrócił wzrok, przesunął wzrokiem po drobinkach piasku między palcami stóp i w końcu sięgnął do kieszeni. Wyjął z niej malutki, szklany flakonik z wodą z głębin, pamiątkę z pierwszej wspólnej podróży. Ostrożnie podsunął go do Kasi. Bałem się, że wszystko runie, kiedy zobaczysz mój majątek, wyznał cicho, chwytając jej dłoń. Zależało mi, żebyś poznała mnie jako człowieka, a nie jako nazwisko na liście miliarderów. Kasię przeszył dreszcz. Dotyk jego palców niósł ze sobą szczerość. Nie było w tym geście arogancji ani ukrytych motywów. W jej umyśle rozbłysła myśl. Może prawda rzeczywiście jest fundamentem miłości. Spojrzała w jego oczy, szukając tam potwierdzenia. Rozumiem twój strach, powiedziała wreszcie, głos jej łamał się od emocji. I choć boli mnie, że się przede mną ukrywałeś, to chcę zacząć od nowa. Michał uśmiechnął się z ulgą, a w jego rysach pojawiła się ciepła łagodność. Odwrócił się ku Zuzannie, która wybiegła ku nim, trzymając w małych dłoniach kolejną muszlę, większą i srebrzystą, jak gdyby wyjętą z samego wnętrza oceanu. A to... Dziewczynka włożyła muszlę w dłoń Kasi. Nasze nowe wspólne marzenie. Kasia wzięła muszlę i przyłożyła ją do ucha, udając, że słyszy odgłos fal. W głowie rozbrzmiało jej ciche dom, rodzina, nowe plany. Odetchnęła głęboko i spojrzała na mężczyznę, który tak bardzo się bał, a jednak wybrał uczciwość. Jesteśmy rodziną, oświadczyła, a jej słowa brzmiały jak obietnica. I już nigdy nic nas nie rozdzieli. Pan Michał objął je obie, a Zuzanna wtuliła się w ich ramiona, śmiejąc się cicho. Kasia poczuła, jak łzy wzruszenia napływają jej do oczu. Zrozumiała, że prawdziwa siła nie bierze się z bogactwa, lecz z gotowości do otwarcia serca na drugiego człowieka. Gdy powoli odsunęli się od siebie, Michał wyciągnął rękę ku Katarzynie i zaprosił ją na spacer wzdłuż brzegu, trzymając ją za dłoń, podczas gdy Zuzanna biegła przed nimi, zbierając kolejne muszle. Kasia spojrzała na firmamencie oceanu, ający w zachwycie nad prostotą chwili. W jej umyśle zrodził się obraz przyszłości. Własna cukiernia z luksusową odsłoną, którą będzie mogła rozwijać dzięki partnerowi, którego pokochała za prawdę, a nie za pieniądze.
Z każdym krokiem czuła, jak lęki ustępują miejsca nadziei. Wiedziała, że czekają ją wyzwania: zarządzanie firmą, równoważenie miłości i pracy, spełnianie marzeń oraz wychowanie Zuzanny. Ale teraz miała świadomość, że nie stanie w tym sama. Miała u swego boku człowieka, który ufał jej do ostatniej muszli. I podczas gdy muszle lśniły u ich stóp niczym skarby dawnych podróży, Kasia poczuła, że zaczyna się nowy, szczęśliwy rozdział jej życia. Rozdział prawdy, miłości i wspólnych obietnic.